Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Ci dokładnie wszystkie mechanizmy, które stosuję do tego, żeby przekształcić Twojego klienta z skonfundowanego Travolty do postaci Shut up and take my money najszybciej, jak to jest tylko ludzko możliwe. Więc zapinajmy pasy, bo to będzie niezły rollercoaster. Szeregowałem te mechanizmy konwersji, o których będę Ci opowiadał, od postaci takich najmniej wymagających po stronie Twojego klienta do postaci takich już, w których zaangażowanie z jego strony jest dosyć duże i też zysk oraz korzyść po naszej stronie z tego jego zaangażowania jest odpowiednio wysoka. Żeby w ogóle konwersja była możliwa, zacznijmy od tego, że na Twojej stronie jest potrzebny jakiś ruch. Czy to w postaci ruchu organicznego, czy to płatnego, czy może w jakiś inny sposób od partnera, czy z e-mail marketingu, ale zakładajmy, że jakieś setki czy tysiące wizyt na Twoją stronę trafiają, co może w ogóle nam pozwolić o tej konwersji rozmawiać, no bo jeżeli nie ma ruchu, no to za bardzo nie mamy kogo konwertować. Zacznijmy od takiego jednego elementu, który w Google Analytics 4 nazywa się zdarzenie. Zdarzenia pozwalają nam śledzić w ramach naszego ruchu takie aktywności jak dotarcie do konkretnego elementu strony, zobaczenie na przykład konkretnego przycisku, przeskrolowanie do pewnego poziomu na stronie, który chcemy, żeby użytkownik zobaczył, przeklikanie odpowiedniej ilości stron, dotarcie do formularza, wypełnienie jakichś pól formularza. Wszystko to możemy monitorować jeszcze przed konwersją. Zależy nam na tym, żeby po drodze do tej naszej ostatecznej konwersji było jeszcze mnóstwo innych małych kroków, które jesteśmy w stanie do tej konwersji prowadzić. Content Upgrade to jest takie najlepsze rozwiązanie na bardzo niski próg wejścia dla Twojego potencjalnego klienta w postaci zaoferowania mu czegoś wartościowego, co jest ewentualnym rozwinięciem tej treści, którą obecnie na stronie mu pokazujesz. Czyli jeżeli on na przykład trafił sobie z Google'a na Twoją stronę internetową i na konkretny artykuł, przykładowo 5 mechanizmów konwersji, to jeżeli w ramach tego Content Upgrade dasz mu listę narzędzi do pobrania z mechanizmami konwersji, które on może zastosować i przykładami, taki Content Upgrade będzie o wiele lepszy niż generyczny, dotyczący ogólnie tematyki Twojej firmy, którą się zajmujesz. Kolejnym sposobem jest zaoferowanie lead magnetu. Dajemy wartość, która nie wymaga zaangażowania po stronie naszego klienta. Oferując materiał do pobrania w postaci PDF-a, czy checklisty, czy Excela do wyliczania jakichś rzeczy po jego stronie związanej z Twoją ofertą, dajesz mu możliwość dowiedzenia się więcej i po swojej stronie wyedukowania na temat tego, co oferujesz, bez konieczności rozmawiania jeszcze z Twoim zespołem i wychodzenia ze swojej strefy komfortu. Kolejnym elementem, który zaraz po tym lead magnecie możemy zaproponować, jest zapis do newslettera. Dołączenie do newslettera zazwyczaj działa dobrze, kiedy w ramach tego dołączenia do newslettera nie tylko proponujemy dołączenie do komunikacji cyklicznej, którą będziesz wysyłał do niego, ale przed dołączeniem do tego newslettera osadzamy paczkę wiedzy, która poprzedzi te następujące po tym maile.
Więc jeżeli Ty na przykład powiesz użytkownikowi, że dołącza do Twojego newslettera, ale przed tym otrzyma jeszcze dużą, mięsną paczkę wartościowych informacji na temat wszystkich rzeczy, które mogą go potencjalnie interesować i na przykład esencję wszystkich poprzednich edycji newslettera zebranych w jeden konkretny dokument albo w jakieś archiwum, to konwersja do tego newslettera będzie o wiele większa, niż gdybyś po prostu powiedział mu:
Hej, słuchaj stary, będziemy się od teraz do ciebie mailowo komunikować. Jeszcze nie wiemy z czym, ale
coś tam fajnego będzie. <laughs> Możemy sobie też pomyśleć o takiej konwersji, która pozwoli naszemu użytkownikowi zapisać się na jakieś wydarzenie. W tym miejscu, gdzie on na przykład musi się zapisać na webinar albo chce sobie dołączyć do jakiegoś szkolenia, które jest nagrane i wymaga od niego już poświęcenia większej ilości czasu albo stawienia się na jakiś termin, no to w tym momencie, w porównaniu do tych poprzednich mechanizmów konwersji, jakim jest lead magnet czy newsletter, trochę jego zaangażowanie będzie musiało być większe w tej sytuacji. Ale jemu już pozwala być z Tobą i chłonąć wiedzę na żywo od Ciebie czy Twoich ekspertów. Możesz też zaproponować małe produkty, jak szkolenie czy dostęp do platformy online, gdzie dzielisz się wiedzą, na przykład w formie abonamentowej. To są rzeczy, które w wypadku, kiedy Twój produkt na przykład kosztuje więcej, Twojemu klientowi pozwalają już zaangażować się finansowo w Twoje rozwiązania, jednocześnie w dalszym ciągu nie angażując się w relacje z Tobą. W sytuacji, kiedy już docierasz do punktu, że te wszystkie poprzednie konwersje zostały odhaczone, ten nasz skonfundowany Vince nie musi wykonać takiego gigantycznego skoku do punktu, w którym on już od razu chce z Tobą rozmawiać, tylko może sobie krok po kroku tą wiedzę we własnym zakresie konsumować i dopiero na sam koniec gdzieś tam urośnie do poziomu świadomości, w której on będzie rozumiał tą wartość, którą mu dostarczasz i korzyści i chciał z Tobą porozmawiać, faktycznie wypłynie to z niego, że on będzie gotowy tą konsultację sobie z Tobą zrealizować. Ja to zawsze sobie wyobrażam tak, że w pierwszej kolejności po prostu wpuszczamy tego naszego potencjalnego klienta do takiego sadu jabłkowego, gdzie on po prostu sobie chodzi i zrywa te rzeczy tak we własnym zakresie, zastanawiając się, wow, to oni to wszystko dają za darmo? Zbiera, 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 zbiera. Gdzieś tam idzie sobie przez ten sad, a w oddali widzi Twój produkt, który w ogóle jest za płotem i jest olbrzymią wartością, którą on się zastanawia, wow.
Ciekawe, co by trzeba było zrobić, żeby tam się dostać.
I to jest właśnie ta konwersja, której na początku on w ogóle może nawet nie rozumieć, a chcesz przez to udostępnianie mu tych wszystkich rzeczy darmowych pozwolić na to, żeby on docenił tą wartość, która jest gdzieś tam w oddali, dopiero dostępna mu w momencie, kiedy on porozmawia z Twoim działem handlowym, czy zdecyduje się na zakup czegoś już od Ciebie. Co po konwersji? Może się zdarzyć tak, że w którejś z tych sytuacji, na przykład na etapie pobrania lead magnetu, czy zapisu na webinar, czy zapisu na content upgrade, Twój klient wróci na Twoją stronę pobierać kolejne materiały. Każdy z tych mechanizmów konwersji może funkcjonować horyzontalnie jeszcze w obszarze różnych materiałów. Możesz mieć content upgrade'y pod różne inne treści, możesz mieć lead magnety na 10 różnych tematów, możesz mieć webinary w 5 kluczowych Twoich liniach produktowych. W tle Twoich działań powinny Ruszyć co najmniej dwie aktywności, czyli właśnie komunikacja mailowa i remarketing. Komunikacją mailową możesz dodatkowo zadawać mu pytania i dostarczać dodatkowe materiały, których on może potrzebować. I remarketing, który w tle na platformach społecznościowych, w Google czy innych miejscach, gdzie jesteś w stanie wyświetlać banery, będzie przypominał mu po prostu o tym, że Ty tam jesteś i że Ty tą wartość oferujesz. To, co wiele firm robi źle, to próba przekonwertowania skonfundowanego Vince'a po prostu pstryknięciem palców z dnia na dzień. Mam nadzieję, że te mechanizmy konwersji, którymi podzieliłem się tu dzisiaj z Tobą, przydadzą Ci się do tego, żeby pomóc Twoim klientom łatwiej do Ciebie docierać. Daj znać w komentarzu, jeżeli chciałbyś taki content upgrade dotyczący konwersji w przykładach dla różnych branż. Jak zwykle zachęcam Cię do pozostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału, a my widzimy się w kolejnym nagraniu. Dzięki i do zobaczenia.